Krzysztof Lasiński, Sarzyński, Gniezd, Laśkiewicz Michał. Dziękuję. Z wcześniejszymi tutaj uzgodnieniami z sekretarzem Rady Gminy są panowie z P G i prosił, żeby nie czekali do końca i chcieliby zabrać głos, jak jest to jak najmożliwe szybciej i to jest akurat tak się składa, że wychodziłoby, że w tym punkcie trzecim.
Czyli teraz.
Teraz, proszę panowie.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Postaramy się zająć jak najmniej czasu, ponieważ porządek obrad, jak słyszymy, jest długi i wyczerpujący. Chcielibyśmy przedstawić, chciałbym przedstawić informację o zakończeniu analiz wewnętrznych, o których mówiłem już podczas poprzedniej mojej wizyty u Państwa, których wynikiem ma być podjęcie decyzji o wyborze jednej z dwóch nadmorskich rozważanych wariantów lokalizacyjnych, który zostanie poddany ocenie oddziaływania na środowisko i wnioskowaniu o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Te działania, które podejmowaliśmy w tym roku, aby zbliżyć się do takiego wniosku, sygnalizowałem poprzednio. Przejdźmy dalej, żeby tutaj nie blokować. A krótki jeszcze taki, zanim przejdę już do tego, do, do tego konkretu, to krótka informacja na temat tego, co w tych ostatnich kilku miesiącach zostało wykonane. A więc przede wszystkim kwestia weryfikacji lokalizacji, a więc badania i analizy dotyczące potencjalnego ryzyka wystąpienia wady zasadniczej na lokalizacji Choczewo i lokalizacji Lubiatowo-Kopalino oraz lokalizacji Żarnowiec. Za chwilę powiem właśnie o wynikach. Wszczęliśmy procedurę środowiskową, został złożony wniosek o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach wraz z kartą informacyjną przedsięwzięcia do Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Miało to miejsce ósmego sierpnia oraz wniosek o określenie zakresu raportu o oddziaływaniu. Ta procedura się toczy. Niestety ze względu na zmiany polityczne, które w międzyczasie nastąpiły, mamy trochę poślizgu, ponieważ dosyć duże zmiany kadrowe nastąpiły w Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i przez dwa miesiące sprawa nie poruszała się do przodu, ale prawdopodobnie do końca marca albo na przełomie marca i kwietnia postanowienie scopingowe, czyli właśnie postanowienie o określeniu zakresu raportu powinno zostać wydane. Obecnie trwa procedura konsultacji transgranicznych i spływają pierwsze uwagi z państw potencjalnie narażonych, a więc naszych państw sąsiadujących, dotyczące naszego projektu. Mobilizacja badań. Jesteśmy w trakcie wyboru podwykonawców badań, całego programu badań. Badania te ruszą pierwsze na wiosnę i będą trwały w latach dwa tysiące szesnastym siedemnastym do początku osiemnastego roku. I w zakresie infrastruktury wykonaliśmy szereg analiz, z których wstępne wyniki już Państwu przekażę. Dotyczą one zarówno wstępnych korytarzy dla drogi głównej dojazdowej, jak i dla korytarzy dla infrastruktury elektroenergetycznej. Proszę dalej. Natomiast najważniejszy temat to była weryfikacja ryzyka wystąpienia wady zasadniczej, czyli wykluczającej możliwość budowy elektrowni jądrowej w lokalizacji Choczewo. Wykonaliśmy dwa rodzaje działań. Po pierwsze, inwentar- trzy rodzaje działań. Po pierwsze inwentaryzację przyrodniczą tego terenu, po drugie wykonaliśmy wiercenia hydrogeologiczne. Zostało wykonanych trzydzieści pięć odwiertów, założone zostały piezometry, które, na których jest prowadzony monitoring warunków hydrogeologicznych. Zostało wykonane modelowanie warunków hydrologicznych, czyli zmiany tych warunków w obszarze lokalizacji oraz w sąsiedztwie tej lokalizacji w przypadku rozpoczęcia budowy elektrowni jądrowej, a więc dokonania wykopów pod fundamenty. I na podstawie tego została wykonana ekspertyza w zakresie oceny oddziaływania na pobliski obszar Natura dwa tysiące Białogóra.
Ci, którzy nie wiedzą, Choczewo to Lubiatowo Kopalne.
No tak.
Panie wójcie, obiecuję, że ten wątek poruszę w, w odpowiednim momencie. Na lokalizację.
Nie, tylko żeby wiedzieli, o czym mówimy.
Dobrze, proszę dalej. Ja pokazywałem swego czasu takie mapki, także myślę, że Państwo doskonale wiedzą, o których mówimy lokalizacjach. Mówimy w tej chwili o tej lokalizacji pierwotnej bliżej Białogóry. Na obszarze, który sąsiaduje bezpośrednio z lokalizacją potencjalnej elektrowni jądrowej, obszarze Natura dwa tysiące Białogóra, są przedmiotem ochrony siedliska wydmowe i siedliska torfowiskowe i badaliśmy wpływ ewentualnej budowy elektrowni właśnie na te siedliska. Tak? Badaliśmy dlatego, że stwierdzenie możliwości zmiany warunków ochrony tych siedlisk na tym obszarze wykluczałoby uzyskanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach zgodnie z przepisami ustawy o ochronie przyrody. To jest wynik modelowania warunków hydrologicznych, czyli powstania leja depresyjnego wód gruntowych w przypadku dokonania wykopu na głębokość dwudziestu pięciu metrów na lokalizacji Choczewo. Tu widzicie Państwo granicę obszaru Natura dwa tysiące. To jest lej, najdal-, najdalszy jego zasięg, jak widzicie Państwo, zachodzi na obszar Natura dwa tysiące. Ponadto z modelowania wychodzi, że istnieje duże zagrożenie ingresji wód słonych, czyli w momencie, kiedy by ten lej depresyjny powstał, wody morskie zaczęłyby podchodzić pod ten teren i również zmieniać siedlisko, warunki siedlisk na obszarze Natura dwa tysiące. Również powstanie tego leja depresyjnego spowodowałoby najprawdopodobniej zaburzenia w funkcjonowaniu cieku Bezimienna, który jest głównym ciekiem wodnym zasilającym ten zachodni obszar Natury dwa tysiące Białogóra.
No, tu jest to, co przed chwilą e, powiedziałem. Istotna informacja jest również taka, że warunki geologiczne stwierdzone podczas wykopów e, pokazują, że nie ma e, nieprzepuszczalnej warstwy między pierwszą a drugą warstwą wodonośną na tym terenie, co wyklucza zastosowanie skutecznej metody ograniczania powstawania leja depresyjnego, a więc szczelnych ścianek, co no, stwarza dodatkowe ograniczenie dla mitygacji tego oddziaływania, czyli, czyli osuszenia obszaru na Naturze dwa tysiące. Wnioski są następujące. Nie można dzisiaj wykluczyć, a przede wszystkim można z dość dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że realizacja inwestycji na lokalizacji Choczewo mogłaby spowodować znaczące oddziaływanie na obszarze Natura dwa tysiące. To oddziaływanie polegałoby na zmianie warunków bytowania siedlisk, zwłaszcza siedlisk torfowiskowych, które są przedmiotem ochrony w Dolinie Bezimiennej. W związku z tym istnieje duże zagrożenie wystąpienia wady zasadniczej, nieuzyskania decyzji środowiskowej i w związku z wystąpieniem takiego zagrożenia rekomendowaliśmy zarządowi P G E J jeden rezygnację z tej lokalizacji. Dodatkowe czynniki ryzyka, no to stwierdzenie w, w inwentaryzacji przyrodniczej wielu gatunków siedlisk chronionych na obszarze Choczewo, czyli na Wyrwie Lubiatowskiej, co też zwiększa ryzyko istotnych szkód środowiskowych. Dalej. To również dodatkowe ryzyko to jest, to jest wystąpienie stanowisk archeologicznych na tym terenie. Dalej. W związku z tym, proszę Państwa, zarząd spółki przekazał informację, czy też rekomendował przekazanie informacji Generalnemu Dyrektorowi Ochrony Środowiska, przed którym, jak wspominam, toczy się postępowanie w sprawie określenia zakresu raportu. Przekazaliśmy informację, że spółka rezygnuje z przeprowadzenia dalszej oceny oddziaływania na środowisko na lokalizacji Choczewo. Jako dwa warianty lokalizacyjne pozostają opisane w karcie informacyjnej przedsięwzięcia lokalizacja Żarnowiec i lokalizacja Lubiatowo-Kopalino. I te dwie lokalizacje będą prawdopodobnie przedmiotem oceny oddziaływania na środowisko. Czekamy na potwierdzenie w postanowieniu screeningowego przez G D O Ś, że takie przedstawienie wariantów lokalizacyjnych jest prawidłowe. Ta analiza, o której mówiłem, dla, wykonana dla Choczewa, była również wykonana dla Lubiatowa-Kopalina, czyli tam również wykonaliśmy inwentaryzację siedliskową, również wykonaliśmy odwierty hydrogeologiczne w takiej samej liczbie i wykonaliśmy badanie modelowania rozprzestrzeniania się leja depresyjnego. I pokażmy dalej.
I jak Państwo widzicie tutaj na tych rysunkach, lej depresyjny na lokalizacji Lubiatowo-Kopalino rozprzestrzenia się w zdecydowanie ograniczony sposób, nie wychodzi poza granice lokalizacji. Jest to spowodowane odmiennymi warunkami hydrogeologicznymi. Tam występuje warstwa glin zwałowych, która oddziela pierwszy od drugiego przedziału wodonośnego, poziomu wodonośnego. Przejdźmy dalej. Podsumowanie: lokalizacja Lubiatowo-Kopalino jest, nie rodzi, realizacja inwestycji nie rodzi zagrożenia znaczących oddziaływań na Naturę dwa tysiące. W związku z tym, tak jak powiedziałem wcześniej, na tej lokalizacji najprawdopodobniej będziemy przeprowadzać pełny program badawczy oceny oddziaływania na środowisko i będzie to jeden z dwóch wariantów lokalizacyjnych, który Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska będzie rozważał do wskazania tej ostatecznej lokalizacji pierwszej elektrowni jądrowej. Inne elementy istotne badaliśmy w międzyczasie w tym roku również kwestie dostępności drogi dojazdowej dla i, i infrastruktury kolejowej dla obydwu lokalizacji. Proszę o mapkę, tutaj będzie lepiej widać. Najbardziej prawdopodobnym i dogodnym wariantem lokalizacji drogi dojazdowej jest droga przez Jackowo i tutaj przez las do lokalizacji Lubiatowo-Kopalino. Ten wariant najmniej ingeruje w obecne tereny zabudowane. Będą poddane analizie również inne trasy, warianty tych dróg dojazdowych, natomiast na dzień dzisiejszy to pewnie jest wariant preferowany. Będą wykonywane oczywiście szczegółowe analizy, w tym analizy hałasowe, natężenia ruchu, potencjalnych oddziaływań związanych z takim, a nie innym transportem drogowym.
Nie tylko pociąg.
Będzie to odbywało się w przyszłym roku.
Lotnictwo będzie.
Infrastruktura elektroenergetyczna. Również prowadziliśmy pierwsze, pierwsze analizy uwarunkowań przestrzennych i środowiskowych i efekt, tutaj proszę o mapkę. Są już wstępnie przeanalizowane ścieżki dojścia do linii istniejącej Żarnowiec, Słupsk, Wierzbięcino. Na tej linii będzie budowane, najprawdopodobniej będzie budowana nowa stacja elektroenergetyczna. Obecnie trwają analizy, aby wskazać najbardziej dogodne miejsce na budowę takiej stacji i do tej stacji będą prowadzone korytarze. Również uważamy, że mniej ingerujący w środowisko będzie wariant wyprowadzenia mocy z Lubiatowa Kopalino niż z Choczewa. Wszystkie te elementy, o których mówiłem, zarówno droga, jak i, jak i e, infrastruktura elektroenergetyczna, były brane również pod uwagę przy e, wyborze jednej z tych dwóch lokalizacji.
No i podsumowanie, w którym odniosę się do tej kwestii nazewnictwa, bo rzeczywiście jest to kwestia istotna. Myśmy zresztą rozmawiali o tych uwarunkowaniach z, w, w sołectwie w Słajszewie na spotkaniu, gdzie przedstawialiśmy wyniki oceny naturowej wstępnej i tam również padły głosy, że powinniśmy tą lokalizację Lubiatowo-Kopalino zmienić nazwę i posługiwać się nazwą Słajszewo. Natomiast, proszę Państwa, ja tłumaczyłem, jeszcze raz to powtórzę, za chwilę pokażę, dlaczego to jest właśnie tak, a nie inaczej, bo to już się nam potwierdziło, te nasze przewidywania. Posługujemy się nazwą, która została tak, a nie inaczej określona w, w programie rozwoju polskiej energetyki jądrowej, czyli w tak zwanym P P U, przez rząd kilka lat temu. Tam, gdzie były prezentowane potencjalne lokalizacje elektrowni jądrowej, ta lokalizacja dokładnie nazywała się Lubiatowo-Kopalino, a tamta Choczewo. Ponieważ ten program, ten dokument rządowy był przedmiotem międzynarodowej, tak zwanej transgranicznej oceny strategicznej i państwa potencjalnie narażone znają te, a nie inne nazwy, my w ocenie oddziaływania na środowisko, czyli w karcie informacyjnej i w tym procesie, który w tej chwili zaczynamy, ponieważ to jest drugi etap oceny oddziaływania na środowisko dla przedsięwzięcia, właśnie po strategicznej ocenie, musimy się posługiwać tymi samymi nazwami, bo inaczej wprowadzilibyśmy zamieszanie, musielibyśmy wszystkim krajom narażonym tłumaczyć, dlaczego w międzyczasie i czy ta lokalizacja, o której mówimy, to ona była przedmiotem oceny strategicznej, czy nie była. I dzisiaj dostaliśmy już pierwsze uwagi do karty informacyjnej przedsięwzięcia w ramach transgranicznej oceny oddziaływania z Litwy i jedna z pierwszych uwag, jaka była, dotyczyła właśnie powiązania karty informacyjnej przedsięwzięcia i tej procedury z programem rządowym. I było pytanie, dlaczego mimo iż Kopalino, Lubiatowo-Kopalino i Choczewo były oceniane w tamtym programie, ale miały mniejszą punktację i były tam na miejscu, nie pamiętam, w tej chwili szóstym i siódmym chyba, teraz są wskazywane jako pierwsza trójka. W związku z tym potwierdza się to, że państwa analizują te dwa dokumenty i po prostu zwracają uwagę na powiązania między nimi. Natomiast my wewnętrznie, już rozmawialiśmy na ten temat również na, z naszym zarządem i po zakończeniu procedury scopingu, żeby w tej chwili już nie wprowadzać zamieszania w tej procedurze transgranicznej i do etapu raportu o oddziaływaniu na środowisko zaczniemy wprowadzać nazwę Słajszewo i będziemy starali się poinformować odpowiednio, że jest to ta nazwa najbliższej miejscowości położonej przy nowej